Zmianę, jeśli chodzi o zestawienie ekipy Artura Skowronka w bramce. Kacper Kołotyło numer 31. Antoni Mikułko w bramce numer 1. Dalej Jacek Góralski numer 3. Dwunastka to Lukas Piazon numer 17. Kamil Dankowski.
Stanowiska ustawienie 1-4-4-2, czyli Damian Kądzior jako drugi napastnik, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Jednak jako drugi napastnik.
Nowy system, nowa nadzieja.
I teraz będzie troszkę więcej przestrzeni dla Damiana Kądziora. Z przodu Rumin. Kądzior już popatrzył, wybrał inaczej. Jeszcze szansa dla Tyszan i gol! 1-0 dla GKS-u Tychy, Julian Kajblinger.
Ależ spokój Kajblingera. I to jest właśnie z jednej strony. A tego brakuje.
No, grać w piłkę każdy z nich potrafi. Może tu też jest kwestia mental coacha, ale to może opowieść na później, bo jest Semedo w szesnastce i nieoczekiwanie mamy 1-1. 39. minuta, tutaj to zagranie po nogach, troszkę szczęśliwie, ale w takim momencie spadła piłka, że idealnie. Natomiast, tak jak mówię, no to są teorie, które można już po tej akcji. On musiał podjąć decyzję w sekundę. A tymczasem rzut wolny. Dankowski. Dankowski mocno i gol! Kapitalne teraz trafienie!
Wow.
2-1 dla Wieczystej. Jak ta piłka leciała?
Nie wierzę w to, co widzę. To jest przepiękny gol. Fantastyczny gol. Nie wiem, jak go ocenić, bo to była ani nie piłka dokręcona.
Mam wrażenie, że...
Spadający liść, no ściągnął pajęczynę.
Ale zobacz, jak uderzona ta piłka prostym podbiciem. Popatrzmy, jak to wyglądało z perspektywy bramki.
Wow.
Jeszcze
W tym sezonie 2 gole, 2 asysty, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo Tychy muszą bardziej grać otwartą piłkę, że tak powiem. Troszeczkę więcej zaryzykować. Natomiast w komfortowej sytuacji są goście, prowadzą 2-1.
widzieliśmy w poprzednich meczach tego sezonu, jeśli chodzi o GKS Tychy, a więc od prawej strony może o tym za chwilę, bo jest szansa na dogranie. Mamin Sanyang i mamy 2-2, a więc kapitalnie zameldował się na murawie od razu bramką zawodnik Tysza. No i właśnie, łatwo Góralski, ta piłka już jest pod nogami Feiertaga. Jest uderzenie, niesygnalizowany słupek, szansa na dobitkę. Pechowo dla napastnika Wieczystej odbiła się ta piłka.
Piłki, brawa dla niego, tu
Jeszcze ten strzał Czumy i tu naprawdę niewiele zabrakło, a Feiertag, Stefan Feiertag także dzisiaj nie dopisze bramki do swojego konta, a więc Rafael Lopez
mamy powtórkę, tak.
Numer 21. On zajmuje tu czuma czuwał, można powiedzieć. A Daniel Rumin tą akcją żegna się z murawą w dzisiejszym spotkaniu. Łysiak. Łysiak odwraca się w kierunku bramki, szuka strzału i musi to w taki oto sposób piękną paradą zatrzymać Kacper Kołotyło.
Wow.
Jest dogranie do lewej strony, piłka w szesnastce jeszcze zgrana i jest uderzenie, gol! 3-2 dla Wieczystej! Carlitos wraca i Carlitos wraca z bramką.
A Lopez, Carlitos wraca? Czy Carlitos chyba dał asystę?
Sanyang. Sanyang sam przeciwko trzem, przytrzymywany tutaj. Sanyang, no to było bardzo ryzykowne, pada w polu karnym, tam raczej nie będzie mowy o przewinieniu. Natomiast ta sytuacja podobno jest sprawdzana przez VAR. Czy tutaj można?
No nie, no nie, <laughs> dajmy się.
Ale nie.
Nie.
Jak należy ocenić tę sytuację, ale wiemy, że wyroki arbitrów nie zawsze są.
No nie wierzę.
<laughs>
No po prostu nie wierzę.
Ale zobaczmy, gwizdany, no tak, nadepnięty Sanyang. Oczywiście ta reakcja później przesadzona. Zobacz. Aj, to trzeba zatrzymać, panowie. Raz, dwa, stop, o.
Nie. Dobra, zostawię sędziom.
Będzie rzut karny. Tak myślę. Jedenastka dla GKS-u Tychy w 94. minucie. Kacper Wełniak i piłka na wagę punktu dla GKS-u Tychy w starciu z Wieczystą. Wełniak i Mikułko. Wełniak, piłka w bramce, 3-3. A więc wyrwali to w ostatniej akcji zawodnicy trenera Skowronka.
Pewnie wykonany ten rzut karny. Nie było to łatwo przy tym.
Graczowi gości, a zatem ostatni gwizdek arbitra wybrzmiał. Emocje, wiele historii i 6 bramek. To jest opis tego meczu.
Tak, kapitalne spotkanie, tak jak powiedziałeś, obfitujące w 6